Górze policjanci udzielają lekcji dobrego wychowania chłopakowi, który chwilę wcześniej pokazał im środkowy palec.
No to jedziemy na izbę dziecka tam.
Ale mój ojciec może...
Ale ja nie idę może, może. Jeżeli...
Jest na pewno.
To nas jeszcze okłamałeś, że go nie ma w domu na początku.
Niech panowie jadą.
A dlaczego e, nie chcesz tego podać adresu e, do mamy?
Czy ja nie wiem dokładnie gdzie.
Aha, nie wiesz.
Czy tak na... Nie, no jest, tak widzę, że
Słuchaj, znaczy, znaczy tak naprawdę ci powiem, że to jest twoja jedyna ostatnia szansa. Jeżeli nie, piszemy normalnie e, tobie protokół zatrzymania e, za znieważenie funkcjonariusza w trakcie służby.
Dobrze. Dobrze, no przepraszam za to.
Ale nie ma przepraszam. Do tego będzie cię rozliczał sąd rodzinny i dzisiaj sobie wylądujesz normalnie w pidzie w Legnicy, jutro po ciebie przyjadą i tyle. Pasuje ci takie coś?
Nie.
To pytam się, gdzie jest twój opiekun.
No w domu.
Tu?
No tak.
No to prowadź.